Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj zrobimy test Samsung Galaxy S5. Telefon ma, jak widać, rozbity tutaj ekran z przodu. Sprawdzimy po prostu, czy rozbity ekran w Samsungu Galaxy S5 czy nie spowoduje, że utraci odporność, bo nieraz się mówi, że właśnie może czasem wpaść jakoś tam, nie wiem, się rozszczelnić, wpaść woda, wilgoć do środka. Jedynym swoim problemem jest to, że ta zaślepka się niestety tu urwała. Brakuje części, znaczy się brakuje, no trzyma się, ale jakby trzeba ją po prostu docisnąć i za każdym razem, żeby ją wyjąć, to trzeba, wiecie. Niestety taką mamy tutaj sztukę. Cóż poradzić, dobra. Telefon, jak widać, działa. Działa wszystko tutaj, jak widać, aparat też działa. Działa aparat. Jeszcze sprawdzimy oczywiście, czy działa mikrofon, bo tego jeszcze nie próbowałem. O, jest dyktafon. 3, 2, 1, 3, 2, 1, próba mikrofonu. Napisano, dobra. Jak widać, działa. Usuńmy to, żeby nie było. I także jeszcze Wam pokażę, że to jest Galaxy S5. Informacje o urządzeniu. Nazwa urządzenia Galaxy S5 SMG900F 601. Dobra. Lecimy z tematem. Włączę sobie jeszcze tylko stoper na drugim urządzeniu. Okej, nie to. Dobra. Stoper będzie. Także, dobra. Już tylko muszę tutaj, dobra. Wodę nalewamy. Powinno wystarczyć. 3 minuty. Zobaczymy, czy przetrwa. Telefon oczywiście działa. Jeszcze raz zobaczymy dokładnie tutaj zaślepkę, dokładnie dociśnięta. Pamiętajcie też, żeby docisnąć wszystkie te pokrywę dokładnie, także dobra, mamy. Także test będzie zaraz. 3, 2, 1, start. Oczywiście już się, dobra, to już mniejsza o to. A, wyszliśmy nawet tego, dobra. Jakiś kłaczek jak zwykle.
Dobra, zaraz to wyciągnę. Dobra, już wyciągnąłem, dobra. Także wrócę, jak będzie 3 minuty. Zobaczymy, czy coś się stanie. Telefon oczywiście nie działa pod wodą, standardowo. Dotyk nie działa, dobra. Mamy już 3 minuty. Zobaczymy, wyciągamy. Czy coś się stało z Samsungiem S5. Jak widać. Dobra, wyczyśćmy go. Już go wysuszymy. Okej. Telefon jak widać. Telefon jak widać działa. Tylko słyszę, że głośnik już jest troszkę. Dobra. O, teraz było lepiej. Troszkę lepiej już jest. Telefon jak widać działa. Zobaczmy pod klapką, czy tam gdzieś woda się dostała. Jak widać, pokrywka tu gdzie jest, tam gdzie za uszczelkę już widać nie dostała się. Tu wszędzie jest woda, ale to da się wszystko łatwo fajnie wysuszyć. Po to właśnie to jest. Ważne, że się za... Bateria jest sucha, nic nie ma tu żadnych kontaktów, nigdzie bateria. No teraz dotknąłem, bo mokrą ręką delikatnie. No ale wszystko widzę, tu jest suche, można jeszcze powycierać. Wszystko fajnie. Dobrze. Wszystko się powyciera, wszystko dobrze jest. Jeszcze głośnik przedmucham. Dobra, ale powinien działać, także działa dobrze. Klapka też jest w miarę... Dobra, klapkę zakładamy, raczej nic się tu nie stało. Zobaczmy pod zaślepkę. Zaślepka sucha? Moim zdaniem sucha. Sucha, sucha, tylko może mam wrażenie, mam delikatnie mokre ręce i widzicie. Ej, coś odpadło z zaślepki. Kurde, ta zaślepka naprawdę jest strasznie słaba. Słabej jakości, kurczę, wykonana. Bo musiałem dokupić, bo się niestety uszkodziła, no ale... Dobra.
Dobra, na razie działa. Sprawdzamy szybko mikrofon. Raz, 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 raz. Dobra, zapisano. Raz, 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 raz. Czyli działa. Nie doszło żadnych uszkodzeń. Aparat pewnie też działa. Jak zawsze działa. Aha, nie mamy tu latarki, ale mamy w aparacie przecież latarkę, nie? Tylko gdzie my to mamy? Lampa błyskowa. Aha. Coś tutaj, coś nie wyszło. Aha, musi być włączona. Dobra. Działa. Jak widać, lampka działa. No, telefon myślę, że przetrwał test. Także pytanie, czy bez tej uszczelki na dole pewnie może i by się zalał, nie wiadomo. Działa wszystko w pełni, jak widać. Także test zaliczony. Zdał test mimo pękniętego ekranu. No, także tyle na dziś. Jeżeli się podobało, zostawcie suba, lajka i no i cześć. Pozdrawiam was wszystkich.